Winogranie.
Czas w naszym programie Winobranie, Winogranie na kolejne spotkanie z gościem, bo mówimy o tym, że miasto w tym roku obchodzi jubileusz. Mówimy o historii Zielonej Góry, ale ta historia naszego miasta pisze się na nowo w tym roku, a to też dlatego, że mamy nową drużynę sportową w naszym mieście. Co ja mówię? Sportową, e-sportową. Wojciech Chłopiński jest moim gościem. Dzień dobry, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
No właśnie, powiedz, jak to się w ogóle stało, że w Zielonej Górze do tej pory nie było tej drużyny e-sportowej, no i nagle ty jesteś takim jakby kierownikiem zamieszania, ojcem założycielem. Jak to się w ogóle stało, że w Zielonej Górze ta drużyna e-sportowa powstała? Bo tych drużyn jest trochę w naszym kraju, jest takich trochę zapaleńców, ale wciąż jakby ZielonaGóra no była taką powiedzmy no pustynią, jeśli chodzi o, o ten świat sportu.
Tak, gdzieś półtora roku temu y, no, założyłem tą organizację sportową y, LODIS i y, no, zawsze lubiłem granie y, w gry komputerowe. Y, jakiś czas temu, y, to mówię, akurat udało się zebrać piątkę chłopaków, którzy no, chcieli coś osiągnąć i jakoś to tak potoczyło się dalej, że teraz gramy w E S L Mistrzostwach Polski i no, tworzymy historię.
No właśnie, ale jak to się w ogóle stało, że ta drużyna powstała? Jak ty zbierałeś w ogóle tych ludzi i jak też dochodziliście do tego, że jesteście w Mistrzostwach Polski? Bo to też nie jest tak, że zagraliście raz w C S A i był od razu sukces, no bo to są jednak wymagające tematy, trzeba jednak trenować, grać, szkolić się, mieć czas na to. Więc jakby jak wyglądało to dochodzenie do, do tych Mistrzostw Polski w waszym przypadku?
Akurat ta piątka, która jest teraz, bardzo, bardzo utalentowanych chłopaków, no sami się dobrali w zasadzie. To nie ma tak, że jakoś ja im narzucałem. Czy no akurat też trochę szczęścia pewnie w tym było, ale no...
Czyli tak, było trochę, było trochę... Było trochę szczęścia, czyli szczęście pomogło, bo to też nie jest tak, jak komuś się wydaje, że usiądę przed komputerem, pogram i już jestem mistrzem, tak?
A nie, oni... Nie, chłopaki ciężko trenują praktycznie codziennie, e, po siedem osiem godzin, e, no żeby mieć wyniki. No i, no i wychodzi, wychodzi fajnie.
A jak taki trening, powiedz, e-sportowca wygląda? Bo my obserwujemy sportowców, którzy przygotowują się do mistrzostw, tak? Gdzieś tam teraz przy okazji transferu Roberta Lewandowskiego do F C Barcelony widzimy, jak on też trenuje i w ogóle jak Robert trenuje, czy jak inni piłkarze, czy nawet nasi sportowcy z A Z S-u trenują. A jak wygląda taki trening e-sportowca? To jest tylko granie przy, przy komputerze, czy jednak te palce nadgarstki, one też muszą być przygotowane do, do szybkiego grania?
Nie, nie, analiza, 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 analiza przeciwników, granie też oficjali, e, jakby no, chłopaki mają naprawdę bardzo, bardzo dużo, dużo zajęć i, i najważniejsze, że to wszystko wychodzi, że mają jakby, no, radzą sobie.
A powiedz, czy e-sport to jest sport drogi? Bo wiemy, że sporty ekstremalne są drogie. A jak to wygląda przy okazji e-sportu? Bo wiemy jedno, że cały czas te komputery muszą być dobre, szybkie, pamięć, dyski, to wszystko musi cały czas szybko pracować. No i chyba w waszym przypadku takim nieodzownym elementem jest łącze internetowe, które musi być szybkie.
Tak, przede wszystkim bardzo dobry internet, to musi być i no, komputer takiej średniej klasy, myślę, że na C S A i Lola wystarczy.
A w co głównie gracie? Właśnie w, w C S a czy, czy w League of Legends głównie?
Znaczy mam, po, posiadamy w dywizję w League of Legends, która jest w drugiej Ultralidze, gra oraz w Counter-Strike'a, którzy są w E S L Mistrzostwach Polski. Mamy dwóch kierowców w Sim Racingu, czyli to są takie zawody, jakby wyścigi online. No i teraz przymierzamy się do FIFA dwa tysiące dwadzieścia trzy.
No, czyli można powiedzieć, że tak standardowo e, gracie. A powiedz, e, a jak w ogóle w Polsce ten e-sport stoi?
Tak.
Bo tych sukcesów nasi e-sportowcy mają całkiem sporo, jeżeli chodzi o świat.
Tak, teraz troszeczkę w dołku jesteśmy, ale myślę, że się podniesiemy jako polska scena. Więc było dobrze, jak były czasy Złotej Piątki, ale myślę, że teraz idziemy w dobrym kierunku.
Powiedz, czy w ogóle są jakieś też plany twoje, między innymi jako tego całego moderatora e-sportu w Zielonej Górze, żeby może gdzieś jakąś właśnie klasę e-sportową otworzyć, a może z Akademickim Związkiem Sportowym powspółpracować, bo też studenci grają, wiemy, że, że grają właśnie w FIFA w akademikach, no, są aktywni w tych tematach i czy nie myślałeś, żeby właśnie może jakoś tak pod banderą A Z S-u to, to zrobić?
O, właśnie to jest dobry temat też, bo dyrektor K U A Z S, pan Marek Lemański, bardzo jakby pozytywnie patrzy na, na, na e-sport i, i rozmawiamy. Może coś z tego fajnego będzie. Jestem dobrej myśli.
A ty masz takie głosy, że może w ogóle taką ligę trzeba w Zielonej Górze samych e-sportowców stworzyć, to żeby ze sobą rywalizowali, bo też to, myślę, jest potrzebne.
Znaczy myślę, chcielibyśmy, może inaczej, jesteśmy w trakcie otwierania Gaming House'u w Zielonej Górze, czyli takiego miejsca, gdzie nasi zawodnicy będą mogli trenować, gdzie będą przyjeżdżały najlepsze drużyny z kraju, gdzie będzie można spotkać osobo- osobowości internetowe, gdzie będzie mogła być na przykład rozgrywana liga szkół średnich, akademickie zmagania e-sportowe. My pracujemy nad tym cały czas i I mam nadzieję, że w tym roku jeszcze to będzie otwarte.
Ale co musi mieć gracz przy sobie, żeby było mu dobrze i wygodnie? Bo ja też obserwując rynek e-sportu widzę, że już są specjalne buty dla graczy, fotel musi być specjalny, myszki muszą być dobrze sprofilowane, bo to jest chyba też tak trochę jak właśnie, nie wiem, z, ze sportem motorowym, że żeby dobrze jechać, to ta maszyna musi współpracować też z kierowcą.
Ale to każdy ma swoje preferencje. No, no, czy myszkę, czy klawiaturę, czy, czy słuchawki, to każdy dobiera indywidualnie i nie ma reguły tutaj.
To jakie macie teraz, powiedz, plany, jeśli chodzi o tą drużynę e-sportową?
E, chcielibyśmy utrzymać się w E S L Mistrzostwach Polski, e, no i w następnym splicie awansować do Ultraligi, która już jest w Polsat Games transmitowana, więc e, jesteśmy na dobrej drodze.
Ty taką też koszulkę przyniosłeś, ja może ją pokażę do kamery, jak mi się uda pokazać. To sobie jedną ręką przytrzymam mikrofon. O, tak wygląda ta koszulka. Wojtek, co to jest w ogóle za e, koszulka i czyje tam są autografy na tej koszulce?
To jest koszulka aktualnych mistrzostw, mistrzów Polski, e, czyli Illuminar Gaming, naszej zaprzyjaźnionej organizacji, e, która została podpisana jakby na, jakby na turnieju w Szwecji e, i to przekazuję tutaj dla Was.
Dobrze, super. A powiedz, czy te rozgrywki e-sportowe, też waszej ekipy między innymi, czy my to gdzieś możemy oglądać w jakimś streamingu? Bo ty powiedziałeś, że w telewizji komercyjnej, która zajmuje się grami, ale czy gdybyśmy na przykład chcieli zobaczyć was w akcji, zobaczyć jak gracie w C S a, czy jest w ogóle taka możliwość?
Tak, oczywiście jest na kanale na Twitchu, każdy praktycznie nasz mecz jest transmitowany na naszym kanale, na platformie Twitch i można śmiało oglądać na mediach społecznościowych, są zaproszenia na mecze, kiedy to wszystko się odbywa, o której godzinie są transmisje. Mamy super komentatora, który no, komentuje te nasze mecze i, no, i powoli, powoli idziemy do przodu.
Każdy sportowiec ma swojego trenera. To powiedz, czy e-sportowiec też ma swojego trenera, który obserwuje grę w C S a i mówi, słuchaj, nie tak, źle, mogłeś wejść inaczej, albo twój refleks jest jeszcze słaby, żeby eliminować przeciwników.
Też. Tak, tak, są, my jesteśmy akurat w trakcie poszukiwania głównego trenera, ale są też analitycy, którzy jakby rozpracowują przeciwników. Jest masa osób, którzy, którzy, których praca składa się na ten finalny sukces.
To jeszcze powiedz, jakie plany właściwie teraz przed wami, jeśli chodzi może o rozwój drużyny właśnie, bo też osoby, które są w tej ekipie, to nie są osoby z Zielonej Góry, prawda? Jak to wygląda?
Nie, to są osoby z całej Polski, tak od siedemnastu do dwudziestu dwóch lat mają gracze i, i, i są no z różnej, czy z różnych części Polski. Ale ten właśnie, myślę, że Gaming House, który powstanie w Zielonej Górze, to da nam bardzo dużego boosta do, e, do tego, żeby no, jeszcze lepiej pokazać się na arenie polskiej, może międzynarodowej.
Czyli generalnie lista jest otwarta, jeżeli ktoś chce, to może do was dołączyć.
Pewnie, pewnie zapraszamy. Myślę, że tutaj jak będzie e, ten gaming house, to też e, zielonogórzanie będą mieli miejsce, gdzie się pokazać, gdzie przyjść, bić piątkę z jakimiś znanymi graczami, pograć sobie z nimi. E, Myślę, że to jest fajne.
No pomysłów jest dużo, planów jest dużo, mocno trzymamy kciuki za tą naszą drużynę e-sportową zielonogórską i też za ciebie, żeby też tych sił ci nie zabrakło do prowadzenia tego projektu. Jak się okazuje, mamy człowieka w Zielonej Górze, który bardzo, bardzo mocno e-sportem się zajmuje i też pisze nową historię sportu w Zielonej Górze, bo na e-sport trzeba stawiać. Wojciech Łopiński był moim i waszym gościem. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
A jeżeli ktoś z was chciałby na przykład dołączyć do ekipy Wojtka, do tej drużyny e-sportowej, to szukajcie Wojtka na Facebooku i gdzie ciebie jeszcze można szukać? Macie fanpage'a?
Tak, Facebook, Instagram, Twitch, generalnie wszystkie te platformy. Jesteśmy tam obecni.
Dziękuję ci bardzo za spotkanie. Wojciech Łopiński był naszym gościem w studiu Winobranie, Winogranie.
Winogranie.